Jeszcze kilka lat temu mała Ania była jedną z naczelnych imprezowiczek polskiego show biznesu. Rozpoznawalność przyniosło jej popularne show M T V, w którym razem z takimi personami jak Duża Ania, Trypson, Eliska czy Ewel Zerowa piła litry alkoholu, paliła fajki i rozkręcała dramy. Czasy Warsaw Shore to jednak dla Anny Sowińskiej, wcześniej Aleksandrzak, już przeszłość. Z czasem mała Ania odnalazła się jednak w domowych pieleszach i porzuciła stare przyzwyczajenia. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku celebrytka wyszła za mąż za zawodnika K S W, Artura Sowińskiego. Z początkiem stycznia Sowińscy zostali rodzicami małego Natana. Jako szczęśliwa mama mała Ania dzieli się sielskim rodzinnym życiem w mediach społecznościowych. Ostatnia fotografia jej syna wywołała niemałe zamieszanie. Ostatecznie celebrytka musiała wyłączyć możliwość komentowania. Poszło o kolor śpioszków malucha. Niektórym z jej fanów nie spodobało się, że Sowińska założyła chłopcu różową piżamkę. Od kiedy chłopcom zakłada się różowe bądź fioletowe ciuszki? Nigdy nie założyłabym synowi różowego wdzianka, podniosły larum niektóre mamy. Wyraźnie zirytowana Ania opublikowała niektóre z komentarzy i nie pozostawiła ich bez odpowiedzi. Czy wy jesteście normalni? On ma jeden i pięć dziesiątych miesiąca, to piżama. Za dwa tygodnie z niej wyrośnie, a wy przeżywacie, w co byście dziecka nie ubrali. Gdyby wam do du gwiazdka Y bieda zajrzała, to założylibyście wszystko, a takie pierdoły gadacie, że szok. Chwilę później młoda mama pożaliła się też na inne komentarze wszystko wiedzących fanek. Nie ogarniam tych wyzwisk pod zdjęciem dziecka. Smoczek, ciemieniucha, śpi na jednej stronie, ma różową piżamkę. Dajcie żyć. Oczywiście same położne i lekarki, które mają kamerę w moim domu, wyrzuciła z siebie.